Cześć, siemano, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z FIFA 17. W kolejnym odcinku z otwierania paczek. Dzisiaj 4600 FIFA Pointsów, ale takich normalnych już nawet nie wstałem, bo nie chce mi się. Po prostu jak otwieram takie za mniejsze kwoty jakieś, wiecie o co chodzi, te mniejsze paczki. Chodzi mi o to, że w końcu dodali jakieś większe te paczki, co większą nadzieję jakąś dają, ale dobra, zaczniemy sobie od tej małej takiej, bo wiecie, bo tamtych i tak mam tylko 10, więc tylko 10 mogę otworzyć, więc to mi za dużej różnicy nie robi. Pierwszy piłkarz, o Leicester City. Ej, Mahrez! Mahrez! On jest zajebisty, ja go chciałem, on waży, kurwa, co ja gadam. On jest warty ponad 40 koła, nie? Ja mówiłem sobie, że po tym openingu będę chciał go kupić. Kurwa, pięknie, po prostu pięknie. Oczywiście do aktywnego składu go od razu wpierdzielamy. Weź ty bramkarz Kamara, odejdź stąd, ty idź do klubu. Zaczynamy z grubej rury, no po prostu... Po prostu pięknie. SP na SPD raczej nam nie będzie potrzebne. Coś tutaj, kondycję możemy wziąć, chociaż zawodnika to i tak nie robię, jakieś kontrakty, dobra, sprzedajmy to po prostu wszystko. Uff, ale trochę w szoku byłem, nie wiem jak ty, ale jak byłeś w szoku, to napisz trochę o tym w komentarzu, no bo co, ty sobie nie napiszesz, że byłeś w szoku trochę, bo ja trochę szok przeżyłem. Taki konkretny nawet. Uff, kurwa, zaczęliśmy tak z grubej rury, to aż... A, już ten lewe skrzydło Argentyna już mi się coś dobrego kojarzy, ale jednak nie, za dużo pieniędzy z niego też chyba nie zrobimy, tak mi się wydaje. Ale no nie. Tutaj jedynie kondycja, kontrakty się przydadzą, kontuzje oczywiście, reszta idzie na sell. Tak, kontuzje jeszcze, PS na PP też się może przydać, dobra. Czyli na razie coś pompa reszta. Może będziemy mieli na Sturridge'a po tym openingu i to by mi pasowało wtedy naprawdę. Bo Sturridge, może wrócimy do czasów FIFA, to była FIFA 14, kiedy mi nastrzelał wszystkie bramki, kurwa, jakie mogły być. Kurwa, już myślałem, że to Neuer, nie? Bramkarz niemiecki, już patrzę Neuer, nie, nie. To by było zbyt piękne, nie? To byłby zbyt piękny opening. O, a ciebie nie znałem, nawet nie wiedziałem, że ty w Realu jesteś, ale was to można sprzedać, nie? Was to można wystawić na licytację, kumple. Nawet nie porównuję ceny, bo raczej za więcej niż 700 zejdziecie. O, okej. Ty też powinieneś, no z Realu jesteś, nie? To zejdź przynajmniej za dwa koła, to wszyscy będą szczęśliwi, no ja na pewno. Carrasco, no raczej nie. Coś tu jeszcze ciekawego? Kondycja zespołowa. SP na SPD raczej nie. Blind. Ej, on jest coś warty, bo ja go sam za dwa koła kupywałem. Wystaw na licytację. Bo tak, za półtora albo za dwa koła go kupywałem zawsze, zawsze to coś. I zawsze do przodu, zawsze do przodu. Śmieszne jest to, że ten prawy pomocnik, nawet nie wiem dokładnie jak się jego nazwisko wymawia, wiem, że po prostu jest dobry w chuj.
Kurwa, znowu ten, znowu nadzieję robisz, chłopie! Co ty tu wyprawiasz? Ty nienormalny jakiś jesteś? No takie nadzieje mi tu robi chłopak. No dobra, wystawiamy po prostu, no bo co tu zrobić, nie? No elo. Idźcie, raczej nie. Baba, 86 tempa, ty możesz być coś warty. Także lecimy, bo to jest, wiadomo, ci boczni obrońcy jak mają trochę tempa, to od razu ich cena się zwiększa. Oczywiście kontrakty się przydadzą. Kondycja nie ma zespołowej, to na razie cześć pompa. Dobra, może przerwa na jedną tą paczkę. Znowu może jakieś odkrycie sezonu. Bo w tamtej Fifie wiem, że na koniec sezonu miał taką kartę, że miał chyba 94 overalla, nie? Jest kot w chuj. O nie, jednak nie tym razem. Ale, o, dwa razy bramkarz, spoko. Dwa razy 1000 końców, zajebiście. Podoba mi się ta paczka nawet, mimo że jakiejś wielkich piłkarzy tutaj nie trafiliśmy, ale jest konkretnie. 2 razy 2000 za taką paczkę to w życiu byśmy nie zgarnęli bez jakiegoś piłkarza. Więc tutaj patrzymy. Tutaj zawsze przynajmniej leci, prawie zawsze, bo nie jest... Kurwa. Cały czas na tego Neuera ten nie wabią mnie. Cały czas. Horn. No wystawimy cię, no co mam zrobić. Takich to zawsze fajnie posprzedawać. Dawaj kontrakciki. Kontrakty menadżera może też się w końcu przydadzą. Jakiegoś menadżera też bym chciał trafić. Ostroje Chelsea bardzo chętnie biorę. I to tyle z tej paczki. Jeszcze 6 nam tu zostało. Ale ja już jestem w skowronkach cały, bo takiej dobrej o, widzicie, na przykład teraz nie trafiliśmy żadnej złotej fajnej. Takim świecącej się. Ja już jestem cały w skowronkach przez to, że... Ty, on może być coś warty, bo... Mówiłem, że on może być coś warty, bo on... Do jakichś tych kurde właśnie go biorą do... Tych challenge, czy jakoś tak to się nazywa, nie wiem dokładnie. Ale dobra. Co to? Stamford bierzemy. I mówię, że cały czas jestem w skowronkach od tej pierwszej paczki, co trafiliśmy, bo ja w to po prostu dalej nie dowierzam, że taka dobra karta mogła nam się trafić. Z pierwszej paczki, no. Trochę w szoku byłem. Trochę tak. No jakby to był Buffon, to pieniądze by z tego były. Tak to raczej nie, chociaż do Ligi Włoskiej może on zejdzie za jakieś grosze. Także na razie jest tutaj sobie idź. Kontrakty oczywiście i kondycja. Nie no, styl gry nie chciałem, ale dobra, niech sobie będzie kondycja.
50 koła już prawie mamy, także na Sturridge'a na pewno będzie, czyli już mamy tego, co trafiliśmy, będziemy mieli Sturridge'a i Sterlinga, czyli atak cały mamy. Bocznych obrońców także już mamy. Oczywiście tradycyjnie Walker i Clichy. Bramkarz powiedzmy. I trzeba będzie robić środek pomocy. Środek pomocy bardzo ważny. Tylko nie wiem, kogo ja tam będę mógł wjebać. Nie możecie mi jakieś dać rady w komentarzach. Nie wiem, Oscar, coś w tym stylu, SN na SPO. Dobra, ty się możesz przydać kiedyś. Ej, no FIFA zlagowała. Halo. Kogo tam po prostu, no na Pogbę nas nie stać aktualnie, jak coś. Tak jakbyś miał taki pomysł, żeby na przykład rzucić Pogbę, to jakby co nas nie stać. No nie, no nie. Po prostu lepszych kart się spodziewałem z tych paczek. Badgetuber, Gaze, o kurwa, nie, to raczej oni się nie sprzedają. Tego Badgetubera też ostatnio sprzedałem za tyle, co się jest minimalna cena, za 700 czy za ileś, to nawet szkoda wystawiać. Dobra, na razie. I 49 koła. Ile? 3 te paczki nam zostały. 3 paczuszki. No od tych się więcej spodziewałem. Na razie jestem szczęśliwy tylko z tej normalnej jednej. Ale może nie, no. Chociaż to jest Matić. Matić, o Matić. O Maticiu nie myślałem, żeby go do składu wjebać, bo on jest SPD. Eder też pewnie będzie coś warty. Zaraz zobaczymy, ile on jest. Ej, 75 można... Dobrze, dobrze Matić, że jesteś. Chociaż na pewno będzie lepszy niż tam... Zobaczymy, tak, zobaczymy. Może zmienimy ustawienie. Wyślij do klubu na razie Maticia. Na pewno się jakoś przyda, albo się go sprzeda, albo nie. Ale myślałem, Eder, że ty trochę więcej, ale dobra. 85 tempo, 80 strzału, no na ligę włoską. Zresztą tam mają te Miliki, Higuainy i tak dalej. Bardzo dobry opening, ja jestem w szoku. Ty czy może... Nie, nie ta liga. Nie ta liga, chyba że ktoś by argentyński skład tworzył, ale nie wiem, czy ktoś jest taki jolo po prostu. Nie wiem, co w tym składzie mogłoby być poza Di Marią, Messim i Higuainem. Aj, no nie, no nie, no nie. Ja bym chciał, żeby mi w końcu jakiś piłkarz wyszedł, kurwa, z tych... Jakiś bramkarz z tego, nie. Za tego, nie wiecie. Tam za tej karty, żeby mi wyszedł, bo to wtedy bym był bardzo szczęśliwy. Dobra, jeszcze jedną tą otworzymy. Ile tym już prawie 10 minut otwieramy te paczki. No, młodzieżowo, młodzieżowo.
Nie. Nie. Po prostu, no nie. 92 tempa, ale no Liga Portugalska, Portugalia. No nie robi mi, no nie, kurde. Jakbym chciał, to nie. Dwie paczki te większe nam zostały. Jeszcze, nie wiem, z 4 albo 5 tych mniejszych. Bramkarz chorwacki. O, proszę. Subasic. Czy to będzie Liga Francuska? Raczej nie, no raczej nie, niestety. SPO, znowu ty nam się trafiasz, no ale dobra, wystawimy po prostu. Wyślij na licytację. Jak posprzedajemy trochę tych kart, to zawsze będzie coś. Jeszcze za godzinkę pieniędzy. Czy ty tu, co to, los... Nie, ty nie będziesz nic warty, to ja jestem pewien tego. Może nie na 100%, ale na 99,9% tak. SPO na SN raczej niepotrzebne. I ostatnia większa paczka, lecimy z nią teraz, może jeszcze jedną mniejszą. Najlepsze są te paczki, takie pamiętam, że one były za 100 końców i... Ach. Środkowy pomocnik Brazylia mógł oznaczyć coś więcej, aczkolwiek, no niestety. Chociaż no, na licytację cię mogę wystawić, no może ktoś do tej włoskiej ligi cię potrzebuje. A co ja mówiłem o tych paczkach za 100 koła końców, pamiętam, że one były. I pamiętam, że one 24 chyba zawodników, każdy złoty, każdy rzadki i wtedy to można było dropić te karty, nie? One były takie penery, te karty, te paczki, że takie to się przyjemnie otwierało. Dobra, przynajmniej tych kondycji będziemy mieli trochę. PS na PN, nie, raczej nie. PN na PS, to tak, ale to z tego raczej nie. Dobra, ostatnia większa paczka, lecimy, mam nadzieję, że już lajka zostawiłeś. Bo już tak sobie patrzysz, co trafiam, to lajka zostaw, no nie bądź taki, no. Kurwa, no ja chcę Neuera, no! Przecież jakbym Neuera trafił, to byłby koniec świata, tu krzesło by było skakane. Ty możesz być coś warty, ale ja mam Walkera, więc ty mi raczej nie będziesz potrzebny. Mimo to na zmianę cię wyślę do klubu, jak taki, wiecie. Nie no, tych Adler raczej nie, Lopez, no możliwe, że coś tam będziesz kosztował. Tym, tym, tym. No większe paczki poszły się niestety, że tak powiem, jebać. SP na SPO zawsze może się przydać. Stroje wyjazdowe Bayeru Leverkusen nam niepotrzebne. 62 tysiące, trochę zebraliśmy tych pieniędzy. Kurde, zostaje nam 100 FIFA pointsów na to mało, ma to. Z tej małej to jeszcze nigdy nic dobrego chyba nie trafiłem. Tak mi się coś wydaje, no.
Young. Nie. Na zmianę za Sterlinga, no możesz być, no ale tak to... LP, no bo w sumie nie wiem, co ja się spodziewałem. Tam Manchester chyba nie ma jakiegoś zajebistego lewego pomocnika. W sumie to sam nie wiem. Ale fajnie, że tego Mahreza, Mahareza, nie wiem, jak się go wymawia dokładnie, jak się go czyta, trafiliśmy. Kurwa no. Jakby tu już Barcelona się pojawiła, to Iniesta i jakby ktoś inny tu poleciał, to byłaby załamka, nie? Czemu ty w ogóle nie biegasz, chłopie, nad kondycją poćwicz. <coughs> Aż kaszelek. O, za 1000 coś cię kupi, idź. Idź, chłopie, wielki świat, może ktoś z ciebie zrobi pieniądze. Dobra, dwie paczki, no jedna jeszcze taka mała pedalska, no ale cóż, co zrobisz? Ech. Kurwa, no serio? Aj. Ciebie nie, 52 tempa to raczej nikt nawet do challenge'u by nie chciał. No i chuj, no i ostatnia paczka niestety została. Nie, na to nas nie stać. Na to nas stać. Tak to wychodzi niestety. Się tak skalkulowało i Di Maria, co nam tu pokażesz? No nic nam nie pokażesz. I co? Na tym zakończymy nasz opening. Jeżeli przewinąłeś, żeby zobaczyć, co trafię, to nie powiem ci, co trafiłem. <coughs> Zobacz sobie sam. Ale dzięki wszystkim za obejrzenie, mam nadzieję, że się podobało. Ja sobie coś kupię za te 60 koła końców i widzimy się w kolejnych odcinkach. Dzięki wszystkim za obejrzenie, na razie, cześć, piątka, siemano.